Siemaneczko wszystkim, z tej strony Maxi, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite. Jest to sezon czwarty, y, sezon drugi, chapter czwarty. Tak jest. I włączyłem Fortnite'a, jeszcze tutaj nic nie, nie zrobiłem, jak widzicie, level pierwszy, coś tam miałem, jakieś intro tylko na początku, które chciałbym z wami obejrzeć i chcę je włączyć od nowa i to chyba będzie y, Mega Fast albo chapter, to chyba to, dobra, watch video. I ogólnie z tego, co już słyszałem od znajomych, bo to dzisiaj wyszedł ten nowy sezon, e, jakieś parę godzin temu, że jest to gówno <laughs> i że nie polecają, ale no, ja mówiłem, że sam sprawdzę. Zobaczmy, co mają. Okej, no widzę, że... Nie no, motory jak motory, motory były. Jakieś nowe skiny. Okej. No nowe postacie są. Jakieś wyrwy znowu. Ej, ale strasznie mi to przypomina taki klimat cyberpunkowy, nie? Tak fest. To jakieś kurde... Coś. Jakieś, nie wiem. Jakieś rampy. No bez kitu, cyberpunk jak nie wiem, no tak grubo, nie? No jakaś katana w ogóle. Ciekawe, czy to wszystko będzie. Aha, dobra, i to tyle. Tam jeszcze jest ten z gameplayu, ale tego nie będziemy oglądać, bo nie chcę już zanudzać. Dobra. Pierwszy to Battle Pass. Ja w poprzednim sezonie wbiłem tam sobie setny poziom, ble, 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 jeszcze wczoraj grałem. Okej, sprawdźmy, co mamy tutaj w tym, w karnecie. No, jest jeden, jest taki skin. No takie te włosy nie pasują jakby do niego totalnie, moim zdaniem. E, tu jest jakieś dodatkowe do niego, okej. Tu mamy jakąś kobitkę. Animowana. No, takie słabe, nie? Te animowane są te postacie. Okej, tu mamy jaszczura, który jest nawet spoko. E, fajnie się prezentuje i mamy nawet motory, o, do niego. Aha, to jest ten. To jest kurde... Lotnia. Interesujące. Ten strój taki średni do niego. Ojej. Dobra, mamy jakąś babkę. No, w miarę okej. Nie, ale jakoś mega nie zachwyca. Tu mamy, aha, tego ziomka z trailerów. On jest taki w miarę okej. To jest chyba inny strój do niego, tak jest. I ta babka w miarę gites. No.
Ta też nie jest jakaś mega zła. Dużo fałdolców jest do zebrania. Okej, aha, i tutaj jest jakieś coś, nie wiem. Reach level ninety-four. Okej, uh, look. Dobra, z, oczy, na samym w ogóle początku dostałem skina. Jak wszedłem do gry jeszcze i jakieś tam malowidła, ale to wam pokażę. Chyba to, to od tego dostałem, bo tu miałem wykrzyknik, tak mi się wydaje. <coughs> Dostałem jeszcze, czy to są stare? Właśnie nie wiem. Dostałem chyba... Nie, to mi się wydaje, że są ze starego jeszcze karnetu. Hmm. Może ta. No piękny mój taniec, najulubiony. Dobra, item. Sprawdźmy, co jest w sklepie, bo to też jest interesujące i ciekawe. Co oni tutaj mają? Yy, Okej, to jest ciągle to. O, to jest, tego chyba nie było. Mi się wydaje. No Creed'a tutaj wiadomo. Bo film wyszedł. Właśnie muszę jechać do kina. Jeżeli byliście, to możecie napisać w komentarzach, jak tam y, Creed trójka. Na pewno poczytam. Bo jestem też zainteresowany tym, muszę to jechać. Ghost Rider ciągle jest, kupiłbym, ale nie, jeszcze nie ten, jeszcze nie ta pora. No i co? No i tyle. Ja zaraz, ja sobie zagram oczywiście, kupię, o, tu mamy nawet ich wyzwania, pewnie fabularne, linia fabularna. Yy, no i co, ja sobie pewnie kupię karnet trochę później. No nie, ona nie jest chyba z tego, tego. No i ogólnie yy, fajnie mega wygląda menu główne. To mi się podoba. Yy, właśnie, mapę sprawdźmy, bo ja już tutaj wbijam do gierki. Yy, mapa, mapa, mapa. Yy, play. Nie, czekaj. M K. A nawet nie mogę. Nie mogę chyba zobaczyć. Nie, mogę, no. Aha, okej, są po prostu nowe te do odkrycia. Tutaj The Kittle, Anyway Scrooge, Fancy Fields. Te takie zostały te miejscówki. No dobra, to sobie polecimy tutaj na tą nową. Zobaczymy, co tam będzie. Dobra, let's go. Sobie trochę tutaj tego zrobię. Okej. Podziękowaliśmy kierowcy busa. Ej, dobra, lećmy od razu może na quest jakieś coś, czy co? Aha, z nim tutaj, dobra, polecimy. To jednak nie lecimy na... Nie, no dobra, ja bym poleciał najpierw na nowe miejscówki jakieś. Posprawdzać coś tego typu. Wiecie, o co chodzi. Ej, a może byśmy tam polecieli? Hmm, bo to jest takie, to wygląda jak takie Tilted, nie? Stare. Czy coś.
No ciekawie, ciekawie. E, tu w ogóle zaczynałem swój poprzedni, e, w poprzednim sezonie tam lądowałem. Na odcinku nawet, bo to był to pierwszy odcinek. E, pierwsza moja gierka. Tak samo teraz, tylko że teraz lądujemy obok. Tam już słyszałem, że ktoś wylądował, to troszeczkę dalej poleciałem. Okej, mamy le- legendarną skrzynkę, więc spoko. Jak na sam początek nie jest źle. Jakaś, jakiś kurna nowy shotgun. Okej, leży ziomuś. Ja w ogóle, aha. Myślałem, że czegoś innego w ogóle strzelam. Dobra. Pijmy sobie potki na luzie. Będę miał dwieście pięćdziesiąt. Więc luz. I będę się czuł troszeczkę bezpieczniej. Yy... O kurna, mamy kurna katanę, ty. Mówiłem wam, że coś takiego jest. Co jest grane? Co to było? Spoko, że sta... O ja pierdol. Dobra, walimy ją. Czemu na... Ej, no kurna. Ej, to jest jakiś żart, ja nie wiem. Kurna, wyjmuję shotguna, klikałem chyba z pięć razy jedynkę. Jeden H P mu zostawiłem. Pięć razy kliknąłem jeden, żeby wyjąć shotguna, a to gówno. W- ciągle miałem tą zasraną katanę. Co to kurna jest? To już wiem, czemu tak narzekali moi znajomi. Właśnie tam gadali, że jest ta katana kurna i ona bije po sześćdziesiąt czy coś i to jest ogólnie takie gówno. No tutaj słuchajcie, ostro będę jechał i to bez kurde skrupułów, nie? Tu bez żadnych tego, no bo kurde, jeżeli już robię jakiś sezon czy coś, to powinni zrobić to dobrze i coś fajnego, dobrego, a nie jakieś kurna tutaj takie w ogóle. Czemu mi nie chciało zmienić broni? To jest, to mnie najbardziej interesuje. No bo klikałem, no klikałem to i kurde nie wiem, no i miałem ciągle tą katanę. Oj nie, nie, bądź ciężko w tym sezonie. Pam, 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 pam. Dobra, kurde, żeśmy bardzo długo czekali, ale w końcu udało się eee, wejść. Już mam tutaj prawie drugi level. Wejść do kolejnej gierki, tak jest. Dobra, mamy nowe argumenty do blokowania, te całe. Dobra, polecimy tutaj. Tam mi się wydaje, że będzie leciało najwięcej osób, no bo to jest kurde jednak ogromne. Dobra, nie ma co gadać, tylko trzeba lecieć i sprawdzać, o co tam biega. No bo co? I trzeba w końcu coś fajnego ugrać, nie? I tak dalej. Lecimy. Dobra, otwieraj. Let's go, let's go.
Kurde, strasznie powoli lecimy. Dobra, widzę, że są tutaj te różne rampy i tak dalej. O kurde, ej, tu jest takie... Kurde, jakaś Godzilla czy co, jakiś potwór, nie? Okej, ja nie wiem, ja w ogóle gdzieś na dół strasznie wylądowałem. Ale dobra, to są normalnie itemy. Więc spoko. Ja nie wiem co... Je... Nie, nie wiem, ja to jestem pierwszy raz na tych miejscówkach, kurde. Nie wiem, gdzie, gdzie by tu łazić. Jakieś skrzynki czy coś? Tego rozwalać nie można. Nie, no kurna, znowu ta katana popieprzona. Mogę to rozwalić? Nie. Tam są skrzynki. Gdzieś. Dobra, biorę tak. Okej, niech jest tak. Dobra, let's go. What the fuck, czemu to mi zniknęło? Jakieś kurde też błędy, niedopracowania. Super. O kurna. Okej, lol. Nie wiem, strasznie mi się dziwnie strzelało, tak jakbym miał umrzeć od razu. Tak, nie wiem. No, nieważne. Zabiłem typa, grajmy. Dalej. Przeładujmy oczywiście. Wszystko, okej. Po tym, o właśnie, mogliśmy... Spoko. Możemy się tak transportować, okej, nie jest to złe. O kurna, on ma tą katanę. Z czego on do mnie strzela? Kurna! Ale gówniany jest ten sezon. Nie, dobra. E, słuchajcie, dwa na dziesięć moim zdaniem. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. E, tak, i tyle w temacie. Ja nie wiem, czy będę grał, czy w ogóle coś jeszcze nagram. Jest to dziwne. E, no i co? No i tyle, co mam do powiedzenia. Do powiedzenia. Za niedługo kolejny odcinek z The Endurance, tak myślę, bo jest tam parę rzeczy jeszcze, których nie zrobiliśmy. A póki co, e, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć, siemanko, yo!